Mięciel. Naciskany przez Stano. Saganowski będzie miał szansę, zagrywa do Szałachowskiego, nie ma teraz spalonego. Szałachowski będzie miał doskonałą okazję, zagrywa jeszcze w stronę Saganowskiego. Saganowski! Gol numer trzy Marka Saganowskiego w tym sezonie ucisza arenę Kielce. Piłkarz łódzkiego klubu sportowego. To była od początku do końca zasługa Sagana. Cała ta akcja. siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu widzów może pomieścić sektor dla gości. Ci, którzy nie kupili biletów, mogą żałować. Najpierw Saganowski do Mięciela, potem Saganowski do Szałachowskiego. Wszyscy obrońcy pobiegli w stronę Szałachowskiego.
Tutaj, tutaj gdyby nie Hernani, gdyby tej piłki nie trącił, to ta piłka nie dotarłaby do, do Marka, przez co no, ułatwił, ułatwił Markowi drogę, drogę do bramki.
Zamknął tę akcję Saganowski.
Stano był troszeczkę spóźniony, nie mógł dogonić Marka. I świetne zachowanie tutaj Marka Saganowskiego.
Ale nie mógł o tym wiedzieć Hernani, że tam gdzieś jest jeszcze Pawol Stano.